Obecna sytuacja na pewno jest nietypowa dla całego rynku i nie tylko w kontekście współpracy firm z bankami, ale również całego naszego świata. I na pewno to, co uległo zmianie, to jest podejście do wizyt w oddziałach i do tego, w jaki sposób chce bankować. Przede wszystkim sytuacja spowodowała chęć klientów na obsługę zdalną, samodzielną i spowodowała to, że banki jako jedne z uczestników tego rynku musiały za tym nadążyć, musiały to pozmieniać. Więc to, co dzisiaj jest bardzo ważne dla klientów, to to, żeby można było w sposób zdalny, w sposób samodzielny, w sposób jak najbardziej automatyczny obsługiwać swoje finanse i swoją bankowość. Rozwiązania dla firm z sektora małych i średnich przedsiębiorstw, które odpowiadają na potrzeby klientów, one były rozwijane praktycznie przez cały czas. To, co się wydarzyło ostatnio, przyspieszyło tą modyfikację, czy przyspieszyło ten cały proces. Natomiast to, co dla nas jest bardzo ważne, to jest dostępność wszystkich produktów online, czyli to, co wszystko, co klienci mogą, co klienci potrzebują, co klienci chcą zrobić z bankiem, powinno być dostępne online. Czyli mamy produkty takie typowo bankowe, jak rachunki, jak kredyty, jak wszystkie inne formy transakcyjne są dostępne w online, są dostępne dla klientów w procesach zdalnych, w bankowości internetowej, w bankowości mobilnej. Klienci mogą w każdej chwili, z każdego miejsca z nich skorzystać, ale również mamy produkty, które wykraczają poza taką typową bankowość, po to, żeby klient mógł skupić się nad tym, czym się zajmuje, nad swoją działalnością, nad tym, co robi, a bankowanie zostawić po prostu na boku i było dla niego proste, i było łatwe, i było przyjemne. Nasz bank jest liderem w tym, żeby nasze rozwiązania były jak najbardziej zdalne. Dbamy od lat, dbamy o to, żeby automatyzować procesy, żeby były dostępne, żeby były end-to-end, czyli od początku do końca dostępne w procesach zdalnych, żeby klient mógł od początku, czyli od złożenia wniosku do zawarcia umowy, na przykład kredytowej, ten proces odbyć w bankowości internetowej czy bankowości mobilnej. Myślę, że można przyjąć, że jesteśmy w czołówce i to jest bezwzględnie, to pokazują nasze rankingi i pokazuje to na odczucia naszych klientów. My tego klienta słuchamy, staramy się podążać za jego głosem. Ważny dla nas jest zawsze customer experience, czyli to, co klienci mówią, co klienci chcą, co klienci oczekują. Stawiamy na badania klientów i doskonalimy się w sposób ciągły. To znaczy to, co wcześniej było przed całą sytuacją pandemiczną dostępne, to udoskonaliliśmy w ostatnim czasie i to intensywnie, patrząc na potrzeby klientów i na te zmieniające się okoliczności, zmieniający się rynek, ale nie zostawiamy tego, pracujemy dalej, chcemy, aby te procesy były coraz bardziej automatyczne, coraz bardziej zdalne, coraz doskonalsze, coraz łatwiejsze dla klientów i odpowiadały na ich potrzeby w tym świecie, który zostanie już taki, jaki jest. Już się na pewno nie zmieni, nie cofnie się do tych rozwiązań takich fizycznych kontaktów i na pewno ta zdalność będzie coraz bardziej istotna i coraz bardziej dominowała. Jeżeli chodzi o te potrzeby internetowe i potrzeby e-commerce'u, to one intensywnie wzrosły w ubiegłym roku. My stawialiśmy na to, żeby oferować klientom po pierwsze procesy zdalne, które pozwalały na onboarding tak zwany, czyli na pierwszy kontakt z bankiem i na wejście do banku w sposób zdalny. Stawialiśmy również na to, aby klienci mogli swoje działalności zakładać bezpośrednio w naszej bankowości, ale również stawialiśmy mocno dla klientów już czy rozpoczynających działalność, czy już prowadzących działalność. Stawialiśmy również na rozwiązania e-commerce'owe. Stawialiśmy na to, żeby klienci mogli korzystać z bramki internetowej i moje, żeby mogli otrzymać od nas wsparcie w założeniu sklepu internetowego. I to się bardzo fajnie sprawdziło. Nasze wyniki w tym zakresie, jeżeli chodzi o liczbę klientów zainteresowanych, wzrosły dwukrotnie. Jeżeli chodzi o liczbę transakcji, to nawet to jest kilkukrotny wzrost. Jeżeli chodzi o kwestię kredytowania, o kwestię finansowania, to na pewno ubiegły rok był specyficzny. Z perspektywy tego, że cały rynek nie wiedział, co będzie się działo, cały rynek nie wiedział, jakie będzie to miało skutki, to zarówno po stronie mniejszych, jak i większych firm to zainteresowanie pożyczkami na początku ubiegłego roku, czy w całym ubiegłym roku było niższe niż w poprzednich latach. I tak naprawdę to było związane z tym, że klienci nie wiedzieli, co ich czeka, nie wiedzieli, jakie będą dalsze losy rynku, co się będzie działo, więc widać było mniejsze zainteresowanie. Do tego dochodziły jeszcze kwestie tarcz finansowych, które też pomagały klientom w utrzymaniu dodatkowego finansowania czy dodatkowych środków na to, żeby prowadzić działalność, ale najważniejsze było to, żeby przeczekać i zobaczyć, co się będzie działo. Natomiast już w drugiej połowie zeszłego roku, szczególnie w większych firmach czy w średnich firmach, a na początku tego roku widzimy zwiększające się zainteresowanie tym kredytowaniem. Wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, które teraz coraz bardziej się objawia wśród naszych klientów, zaproponowaliśmy promocyjną ofertę, która pozwoli na lepsze zagospodarowanie tych potrzeb, na lepsze spełnienie tych potrzeb klientów. Chcemy, żeby klienci dzięki pożyczkom, które obecnie udzielamy z opcją 0% prowizji, mogli wystartować w przyszłość. Jeżeli chodzi o uzupełnienie tarcz pożyczkami, to to nie jest takie jednoznaczne, dlatego że tarcze były kierowane szczególnie do tych branż, które najmocniej zostały dotknięte, więc tym samym jakby dostęp do finansowania, szczególnie w tym ostatnim roku był utrudniony ze względu na sytuację rynkową. Natomiast na pewno to w jakimś stopniu dzisiaj pozwoli przejść do kolejnego etapu. Tarcze były na ten moment kiedy było najtrudniej. Dzisiaj, kiedy przechodzimy już do fazy kolejnej, to pożyczki mogą być tym elementem, który będzie ten rynek i tą koniunkturę napędzał. Tarcze na chwilę obecną myślę, że będą miały coraz mniejsze znaczenie.